Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj mam dużo zakupów, wydałem mnóstwo pieniędzy. Już mi prawie nic nie zostało, jeszcze Jasiu wziął dużo za montaż. Niestety, napiszcie w komentarzu, że ja chcę filmy za darmo. No nie, i się zepsuło. I od razu wam pokażę, jak wygląda moje nowe mieszkanie. Przy okazji pokażę wam sprzęt, który kupiłem, a jest go dosyć sporo. I
I musimy iść do chaty, bo ta winda wkurza.
musimy iść do chaty.
Elo.
Kurde, mnie zaskoczyłeś, ja się nie spodziewałem się, że kamerę przyniesiesz. Witam serdecznie wszystkich widzów, oczywiście przeprowadziłem się, zamknę dla bezpieczeństwa, zawsze zamykam przyzwyczajenia, mimo że w domu siedzę, to zawsze zamykam. Przeprowadziłem się do tego mieszkania, jestem tutaj drugi dzień, jeszcze jestem nierozpakowany, natomiast obiecałem, że zrobię wam taki pokaz całego mieszkania. Jest dosyć fajne, ładne, dosyć spore i mam taki miły akcent na początek. Pomyślałem sobie, że fajnie byłoby się dorzucić na cele charytatywne, ale nie tylko ja się zrzucam, wy poniekąd również, chociaż nie musicie zbyt wiele robić, ale za każde 1000 łapek w górę będzie 10 zł. Wiem, że to niedużo, ale dlaczego? Bo boję się, że zaraz ludzie zaczną jakieś wykupować lajkoboty i się nie wyrobię, a ja serio nie mam dużo pieniędzy, więc nie chcę być gołosłowny, więc każde 1000 łapek to jest 10 zł na cel charytatywny. Na moim Instagramie macie link w opisie, będzie to wrzucone na Instastory, więc będzie dowód, że nie poleciałem w pana McDonalda i wszystko będzie ok. Zaczniemy chyba przeglądanie mieszkania od ubikacji, bo to jest taka rzecz, która raczej ludzi ciekawi, czy nie? Znaczy problem jest taki, że ja, tak jak powiedziałem, jestem tu nowy, no i jest dużo syfu. Jest dużo syfu, jest bardzo dużo syfu, to... No tu są ubrania jeszcze brudne, przewiezione, bo nie zdążyłem wyprać, bo ja mam dużo ubrań strasznie, bo dostaję za darmo z różnych firm, bez lokowania produktu tym razem. Tutaj mam kolejne ubrania, akurat ta kurtka jest kurtką podartą, ale ona będzie potrzebna do jednego materiału, który nagram, to będziecie mogli niedługo zobaczyć. Są takich ciekawostek, co was może zainteresować w sumie w tej...
Dobra.
Jest.
Dla twoich widzek, ja muszę to pokazać.
No.
Wejdź do środka.
A, no to wiadomo, wiadomo.
<laughs>
Chciałem tylko powiedzieć, że jeżeli oglądałaś filmy amerykańskie, w których różne rzeczy się robiło w ubikacji, to tu też jest taka opcja, jest dosyć dużo, możesz przyjechać z mamą, z koleżanką.
Weź tak ręce rozłóż, żeby było widać. To jest taki mały pokój, niektórzy mają pewnie z was do grania.
No, to ja w sumie mam prysznic wielkości twojego pokoju. No tak zupełnie szczerze, no jest duży prysznic, fajnie, to zaleta na pewno. Wiem, co może też ludzi zaciekawić.
Może pokażę kosmetyki, jakich używam, a właściwie perfumy. To tak, idąc od początku, pierwsza rzecz, nie wiem co to jest, dostałem na święta, nie używałem jeszcze. Dostałem od wujka, nie używałem, po prostu nie napoczynam perfum, no, ale w porządku. Tu mam do pielęgnacji mojego pięknego zarostu, pokaż mój zarost. Sobie biorę tak ciup ciup i sobie wmasowuję. Tutaj mam kolejne perfumy, których totalnie nie polecam. To jest Calvin Klein Obsession. Tragiczne to jest, nie kupujcie tego. Tu jest Gucci od tatusia, to jest w porządku, a taki zapach trochę też dla starszych panów, bym powiedział. Trochę czuć, tak jest. To jest mój ulubiony perfum, sam go kupiłem, bo ja z reguły perfumy dostaję od kogoś. To jest Bleu de Chanel, to są perfumy mega, mega ładnie pachną, tylko są drogie, bo ja za nie płaciłem z 700 chyba, więc są strasznie drogie, ale polecam. Tu mamy Hugo Bossy, dostałem od brata. Taki klasyczny zapach. To są pierwsze perfumy, jakich używałem w wieku młodzieńczym, jak chodziłem jeszcze do gimnazjum. Mamy kolejne perfumy Ferragamo, też są w porządku. Nie pamiętam nawet ceny, ale są ok. I tu mamy jeszcze Versace Blue Jeans, też są w porządku te perfumy i nie są wcale drogie, więc też mogę polecić. No i tak to wygląda, mydło jest, szampon, ała. <laughs> No ogólnie też jeżeli chodzi o wystrój tutaj łazienki, bo to też jest istotne, estetyka jest ważna. Tu mam dwa bambusy, bo na poprzednim mieszkaniu mieszkałem z jednym bambusem i w sumie stwierdziłem, że będę tęsknił i kupiłem sobie dwa, żeby miały właśnie towarzystwo. No i tak to wygląda. Jeżeli wam się podobają, też dajcie znać. Ja lubię się zajmować po prostu istotami żywymi. Miałem kiedyś kota, a teraz mam bambusy. Mamy salon. No tu jest jeszcze moja dziewczyna w salonie, ale ona się nie chce pokazywać, więc ją zablurujemy. Chyba że... Dobra, nagraj ją, zobaczymy po produkcji, masz się nie odzywać. No, widzicie, jest dobrze wychowana. Powiedziałem, że ma się nie odzywać, więc utkała jadaczkę. Tak powinno być. Tutaj jest stolik do jedzenia. Tutaj stwierdziłem, że będę konsumował wszystkie posiłki. Tu jest wypłata Jasia, na to nie patrzcie. To Jasiu tyle za filmy bierze. Pojebało grubasa za kolenko. No pojebało się.
Dobra, spierdalam stąd. Trzymaj, potrzymaj chwilę.
A, no z pieniędzmi.
Na razie.
Nie no, za kolenko, chodź.
Czekaj, czekaj, nie, jeszcze kamera to droższa jest niż ten.
<laughs> Dobra, za kolenko, chodź tu.
Na razie. Na pewno?
To jest twoje pieniądze. Dobra, pieniędzy nie ruszam, bo są twoje.
Przeproś dla widza. Przeproś dla widza.
Dla widza przepraszam, dla grubego nie.
Dobra, lecimy.
Tu.
Ucisz tą swoją kobietę, miała się nie odzywać.
Nie, serio. No bo znowu cię do kuchni wyślę. To prawda jest obok, ale znowu będziesz stała. No.
No.
Tu mam jakieś piekarniki, nie wiem, nie znam się na tym.
Słucha się prawie jak moja.
No powiedzmy. Płyta indukcyjna. Płyta indukcyjna się znajduje tutaj, jest zmywarka, już nawet chodzi. Ty, ja mam więcej sztućców niż myślałem.
Myślałem, że mam dwa. No trochę sztućców jest.
Opowiedz historię ze starego domu. Ja mam pytanie. Bo wyszło tak, jakbyś miał tylko jeden nóż. I to jest ten sam nóż, bo twoja dziewczyna go tam wsadziła, po którym przykręcałem telewizor.
Nie jest. Nie jest, nie jest. Dobra, nieważne, nieważne, bo to też pomówienia nie są potrzebne.
To?
Tu mamy taki pokój dzienny, gdzie sobie siedzę i się relaksuję.
<laughs> Dobra.
A w ogóle nagraj telewizor, bo telewizor jest dzisiaj, to ja go może wyłączę, bo nie wiem czy...
Nie no, wejdź, wejdź, no pokaż.
A to nie do prawa autorskie jakieś?
Za co?
No za to, że koncert jakiś leci?
No to nie widać, co ma do tego.
Dobra, tu jest nowy telewizor, dzisiaj go kupiliśmy, co 2000 mnie kosztowało.
40 cali.
50 cali.
A no tak, 50 cali, przepraszam, pomyliłem się.
Ale no ogólnie taka jest sytuacja, że na tym mieszkaniu był telewizor, on jest w mojej sypialni, bo go przeniosłem, zaraz wam pokażę. Ale on był tragiczny, bo nie miał Smart TV i w sumie ja stwierdziłem, że czasem fajnie wieczorem się położyć, obejrzeć Netflixa i się zrelaksować. Chociaż ja oglądam raczej dobre produkcje i z reguły jak coś oglądam, to są to moje filmy. Ale Netflixa czasami też sobie rzucę okiem, zobaczę co leci. Jasio go podłączał, więc możecie napisać dzięki dla Jasia w komentarzu, bo ja załatwiałem sprawy z internetem, bo chciałem streama zrobić, a niestety nie mam internetu już na tym mieszkaniu. Fajny, ładny, za 2000. Tutaj jest jakiś tam taki dywanik, to jest lis watykański z tego co wiem, ale to nie będę się więcej nad tym rozdrabniał. Jak jakiś tutaj jest człowiek, który się, nie wiem, na botanice zna na przykład, to możesz napisać w komentarzu, nie wiem, ile takich lisów jeszcze jest na świecie i czy są pod ochroną. Nie wydaje mi się. No tu jest właśnie taki stoliczek, gdzie można sobie usiąść, chillować się.
No na bogato klimę masz.
Klimę mam, obrazki ładne, auta są. No dobra, no przechodzimy do chyba tak...
Audio też masz jakieś, widzę, do słuchania muzyki.
A to nie wiem, czy nawet działa, ale to nieważne.
No działa, bo sprawdzałem. No, obrazki też ładne, to prawda.
No to działa. Ogólnie te obrazki to z tego co się orientuję, to jest auto, które odrestaurował właściciel tego mieszkania, bo z nim rozmawiałem, mówił, że kiedyś miał taki biznes, zajmował się tym, siedział po 14 godzin dziennie, takie auto naprawiał, bo to było jego hobby, ale teraz zajmuje się czymś innym. Ogólnie właściciel wydaje się mega w porządku ziomkiem, mam nadzieję, że to nie są tylko takie złudne wrażenie, tylko faktycznie tak jest. A tu jeszcze zobaczmy, jak wykorzystałem wycieraczkę, mam taką z Pompa Teamu. To była podkładka, już była brudna, więc Jasiu ją wziął jako wycieraczkę, bo nie zdążyliśmy czego kupić, więc w sumie dobry pomysł.
I to nie, że tam jakieś, żeby ktoś się doszukiwał czegokolwiek, tylko serio, było to?
No nie, po prostu było trzeba coś na buty mieć, a ta podkładka już jest mega stara. Ja mam już też nową.
A nową sobie kupiłeś.
Nową kupiłem. Okej, teraz jest taka bardzo prywatna część mieszkania, moja sypialnia. Ona jest też totalnie jeszcze zagruchocona, tam są jeszcze rzeczy, które są niewypakowane i tak dalej, ale nie jest to ważne. Uważam, że to pomieszczenie jest mega ładne, mega mi się podoba, bo jest bardzo duże, więc wchodzimy. A tu mamy taki na samym początku Stoliczek, tu pan prezes sobie może usiąść, też fajna sceneria, żeby nagrać film, jakiegoś vloga nagrywasz, czy nie wiem, jakiś podcaścik, to szczerze ta ściana się nadaje, jest okej.
Tak szczerze nie. Ja mam już złudzenie optyczne, że skurczybyk. Jak macie też złudzenie optyczne przy tej ścianie, jak on siedzi, że tak dziwnie się zlewa.
Ale... No dobra, nieważne, no ale ta ściana wygląda fajnie, nie wiem jak wygląda na kamerze, ale ogólnie jest fajna, podoba mi się ta kolorystyka jest okej. Tutaj jest ten telewizor, o którym mówiłem, że był na mieszkaniu, on jest bardzo mały i nie ma Smart TV, więc musiałem kupić nowy. Tutaj są jeszcze niewypakowane pudła, w sumie to jest prawie puste, tam reszta ubrań tutaj jest, nieważne, ja się jutro tego już nie będzie, pozbędę się tego w zupełności. Tutaj jest łóżko, łóżko jest duże, ładne, jeszcze nie mam poszewek nałożonych, bo wczoraj spałem bez poszewki, byłem mega padnięty, na szybko się położyłem. Ale no łóżko jest bardzo fajne, ładne, tylko strasznie miękkie i ogólnie zauważyłem jedną rzecz, że jak tu kogoś byś bałamucił, to
To co?
pik, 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 no słychać. Sprężyny nie wytrzymują.
Weź jeszcze raz. Dobra.
Znaczy też jest może to opcja tego, że moje kilogramy po prostu są nie w porządku.
Pewnie tak.
Tu jest taka szafeczka. Ona ogólnie była w drugim pomieszczeniu, które wam zaraz pokażę, do streamowania. Natomiast ja stwierdziłem, że fajnie byłoby je przenieść tutaj z racji tego, że nie chcę tam, żeby miejsce mi zajmowało, zaraz wam pokażę, jak wygląda. A to się przydaje, bo tutaj mam różne akcesoria, nie będę sobie pokazywał. Tu mam jakieś tam leki, witaminy, skarpety, majteczki. No i tu jeszcze też widzę, w sumie znajduje się ampułka z testosteronem, nie będę ukrywał, natomiast ja już nie biorę sterydów od... Kurde, nie wiem, z półtora roku może będzie. Przywiozłem to z Lublina, nadal tego nie wyrzucam, bo ja wychodzę z założenia, że lepiej się nie pozbywać rzeczy, to ma niewielką może wartość, ale no nie wiem, może kiedyś się przyda, nie planuję, ale nie wyrzuciłem po prostu. Tu jest taka mała szafeczka na różne rzeczy, tu mam książki różne. Ogólnie w chwili obecnej czytam Wiedźmina, ale niestety pojechałem na święta do rodziny z dwiema książkami, bo chciałem sobie przeczytać. Zapomniałem wziąć i mam z zakładką zostawione u rodziców, mają mi to pocztą wysłać i na pewno wrócę do czytania wieczorem, bo wolę sobie coś poczytać niż serial oglądać. Więc tak to wygląda.
U rodziny byłeś 2 miesiące temu.
No ja wiem, no ale no nie miałem też za bardzo czasu. Te dwie książki przeczytałem ogólnie, ostatnio przeczytałem. Powiem tak, tej książki nie polecam, miałem po niej ostrego mindfucka. Nie wiem, dla ostrych debili ta książka jest, serio, masakryczna. Ta jest w porządku, ta nie, nie polecam. Ja, nie wiem, jakoś dziwnie się czułem po przeczytaniu tego. Nie wiem, możemy pokazać szafkę w sumie jak chcecie. Tu jest awangarda, nowoczesny bałagan. W ogóle ta szafka mnie wkurwia, bo za każdym razem jak ją dotykam,
Kopię prądem.
Teraz nie kopię, ale przed chwilą mnie kopnęła.
Wiem. Ja tak przy telewizorze tam miałem w tamtej części.
No, ale już mi któryś raz kopnęła. No tutaj jest totalny rozpiździec, nie powiem, że nie, bo jest. Widzicie, te rzeczy są średnio poskładane. Ale to wina mojej dziewczyny, która no, powinna się tym zająć, a się średnio zajęła.
A ona z tobą mieszka?
Nie, nie mieszka ze mną, bo ja też tutaj jakiejś hodowli nie prowadzę czy coś. Po prostu czasami przyjdzie, powkurza, podotrzymuje towarzystwa. W sumie nie wiem, po co ona tu jest. No nieważne. Może pokażę tutaj, zapalę światło. O, bo to jest fajne miejsce. Ogólnie pokażę wam buty, które kupiłem ostatnio w sumie. To są nowe buty, jeszcze ich nie zakładałem, bo jest taka pogoda, która w sumie no nie bardzo sprzyja ku temu, żeby to nosić. Ale kupiłem ostatnio zielony zegarek. Jak ktoś oglądał film o zegarkach, to wie, o co chodzi. I stwierdziłem, że pod zegarek kupię sobie buciki. Też są zielone, super stary. Może buty nie są wybitne, ale myślę, że super się spasują do tej bluzy, plus do tego zegarka. Myślę, że będzie to lux bajera. Także tak to wygląda. To też jest szafka, która jest mega przydatna. Pokażę wam całą kolekcję moich butów. Ja nie mam ich zbyt wielu, bo ja się butami nie jaram. Ale tu fajnie wszystko się zmieściło idealnie. Tu mamy buty po kolei, jakieś Nike'acze, Nike'acze, Gucci. Tu tak samo. Jakieś chwila dla debila, ja wiem, te wasze rymy słabe. Nike'acze. Jakieś tam Lacoste stare, te buty mam już. Są uwalone stałe, ale no cóż. Te buty posiadam już od około 4 lat. I tu mamy ostatnie też jakieś tam Nike'acze, różne Vapory i tak dalej, więc fajnie wszystko się mieści. I teraz jest pokój, który chyba jest najfajniejszy z tego wszystkiego, bo jest trochę dopieszczony. Tutaj będą wszystkie transmisje na żywo, więc tutaj leci Ome TV, tutaj lecą gry. W ogóle założyłem nowy kanał. Mogłem o tym wspomnieć wcześniej, ale... Założyłem nowy kanał, na którym będą gry. Macie link też w opisie, więc koniecznie wejdź i zostaw suba, bo ja wiem, że duża część publiki mojej oglądała mnie, jak ja grałem w gry. Ale stwierdziłem, że na głównym kanale będzie taki zwykły content, wiesz, rozrywkowy i tak dalej, a gry będą na drugim kanale, więc wejdź w opis, zostaw suba i śledź. W końcu mam jakiś normalny pokój do streamingu, dlatego że zawsze streamowałem w sumie w pomieszczeniu, w którym spałem, a to jest strasznie nieprzyjemne. Dlatego teraz się wykosztowałem i wynająłem duże mieszkanie, bo ma 70 metrów, więc nie jest wcale małe. Ale tutaj mam takie LEDy, które sobie kupiłem, w ogóle to było strasznie drogie, to jest takie małe główienko, które świeci na różne kolory, możesz to poustawiać, ale to naprawdę daje fajny efekt, bo to tego może na kamerze jest nie widać, ale uwierzcie mi, że jak włączycie mojego live'a, to wtedy zobaczycie, że w tle naprawdę to bardzo fajnie wygląda w OBS-ie. Tu też taki kwiatuszek, co prawda jego nie łapie w ogóle kamera ta z OBS-a, ale no fajnie to wygląda po prostu, też jest bardziej, bardziej estetycznie. No więc tak, więc taka mała część. W ogóle poza tym też ja dzisiaj doposażyłem to mieszkanie, bo ten cały pokój był dzisiaj robiony, tak, dywan był kładziony, właśnie to dokupowane wszystko. Wydaliśmy na to 3000 zł, summa summarum.
W końcu mam oświetlenie swoje, bo całe życie pożyczałem od pana Naturala. Więc a teraz widzicie, tu mam, sobie siedzę jak prezes, dosłownie jak Sentino nawija. Jak komuś złotego Rolexa brakuje. No ale widzicie, no tutaj no luks robota, jest monitor jeden, jest drugi, można czytać czat, tu jest kamera, fajnie sobie wisi, też mi się to podoba. To ja się ogarnę takie rozwiązanie ogólnie, że do tego oświetlenia można kamerę zamontować i to jest fajne, bo ona jest taka ruchliwa, można ją, wiecie, różnie sobie ustawić, jak wam się podoba. Ogólnie jest jeden taki mankament, bo pewnie część z was już zauważyła, że ej Rafał, ale w sumie to masz stary monitor. No wiem, że mam stary, Sergiusz mi kupił właśnie nówkę sztukę na święta w ramach prezentu. Ja dbałem, ja zawsze dbam, ale jak się przeprowadzałem, ale jak facet mi przewoził rzeczy do przeprowadzki, to wydaje mi się, że jadąc autem, to wiecie, ten monitor jakoś upadł, spadł, nie wiem, zbiła się szybka i niestety nie działa. Jutro będę musiał iść nowy monitor kupić. Także kolejny kafel w plecy niestety do inwestycji komputerowej. W ogóle patrzcie, jak dużo subów mam, ja wam pokażę, może sprawdźmy, ile subów już jest, bo ja nie wiem. Czekajcie, odświeżymy. 143 tysiące subów, człowieku, masz to w Polsce? Nie, ogólnie bardzo szybko subskrypcje lecą, za co dziękuję. O, jakieś potwierdzenie tożsamości, nieważne. A pokaż widzom, ile pieniędzy zarobiliśmy z filmu, bo oni są ciekawi często. Tu macie 640 dolarów ze wszystkich filmów, które wrzuciłem w tym miesiącu na kanał, w ostatnie 30 dni. Tylko też miejcie na uwadze to, że tutaj też znajduje się super chat, który jest podczas streamów oraz znajdują się tutaj sponsorzy. Koniec końców z filmów, które wrzuciłem, ja zarobiłem chyba ze 200 dolarów, więc nie jest to zbyt dużo pieniędzy, zwłaszcza że z tego idzie podatek, z tego idą jeszcze rzeczy dla partnera, dla Gamelonu, więc w sumie koniec końców tak naprawdę to wy mnie w dużej mierze też utrzymujecie właśnie donatami, czy nie wiem, używając mojego kodu na Keydropie na przykład, przypomnę, jakby co w opisie macie napisane, że z kodem takefun jest zniżka, także polecam, daj zarobić, użyj mojego kodu, wygraj pieniądze, będę się cieszył. I co? I chyba to by na tyle było, nie? Ogólnie ja to pomieszczenie jeszcze będę starał się wyciszyć jak najbardziej, bo tu jeszcze słyszę, że jest echo, jak się odzywam, ale to dlatego, że jest bardzo mały pokoik. Tu jeszcze kartony specjalnie leżą, żeby trochę właśnie ta jakość dźwięku była lepsza. Tutaj, gdzie macie oświetlenie, z oświetleniem jeszcze będzie jakiś obrazek i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Mam nadzieję, że będzie luks robota, że będzie fajnie się tutaj słuchało. Jeszcze jest jedna rzecz, której wam nie pokażę, bo nie chcę, żeby ludzie wiedzieli, gdzie mieszkam po prostu, bo ja też sobie cenię prywatność, nie miałem nigdy problemu z żadnymi widzami i tak dalej, ale jednak wolałbym być anonimowy, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Bo jest jedna rzecz w tym mieszkaniu, która mi się turbo, turbo podoba. Tu są trzy wyjścia na balkon, są dwa oddzielne balkony, z czego jest jeden balkon duży, który ma dwa wyjścia. Tu jest jedno wyjście balkonowe w tym pomieszczeniu, w sypialni jest drugie i w salonie jest jeszcze jedno wyjście balkonowe na drugi balkon, więc to mi się też mega, mega podoba, to jest ostatnie piętro, więc są bardzo ładne widoki. Pewnie niektórych z Was też interesuje, ile to mieszkanie kosztuje, więc też Wam sobie mogę powiedzieć, nie jest to jakoś tajemnicą. Ja szukałem bardzo długo odpowiedniego lokum, myślałem sobie, okej, Będzie budżet 2,5 tysiąca złotych, ale szybko się przekonałem, że w Wrocławiu za 2,5 tysiąca złotych wynajmiesz tylko dwupokojowe mieszkanie, a mi zależy na tym, żeby mieć jeden pokój do streamingu jednak. Było dużo mieszkań o metrażu 50 paru metrów za 3,5 tysiąca złotych. To mieszkanie ma prawie 70 metrów plus balkony i finalnie ja płacę tutaj 3050 razem z opłatami, jest to mnóstwo pieniędzy, ale uwierzcie mi, że jak na Wrocław, jak na fakt, że jest to w sumie, mimo że w centrum, to jest to naprawdę dobra cena, także cieszę się, że udało się wyrwać takie mieszkanie, które w sumie, że było bez pośrednika, nie musiałem żadnej kaucji ekstra płacić dla pana z biura, z agencji, także jestem zadowolony. Napiszcie, czy mieszkanko wam się podoba, czy nie. Dajcie znać w komentarzu, nie wiem, piszcie co chcecie, zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje, wejdźcie na Instagrama i róbcie, nie wiem, róbcie co chcecie. Ja już w sumie kończę, bo już nie mam siły, już ledwo dyszę, jestem kiepski w dykcji niestety, szybko się męczę. Dziękuję wszystkim, życzę oczywiście miłego dnia jak zawsze, trzymajcie się i do zobaczenia niebawem, czołem, pa.